Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i <laughs> The Endurance. Okej, daliście mi kilka fajnych tipów, jeżeli chodzi o doktorka, ale i tak w poprzednim odcinku rozgryźliśmy fakt, że można zarządzać windami. Tylko trzeba go w pokoju, w ogóle się nie rozgrzałem. A I D R 7. Dobra, dawaj, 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 damy radę. A I D R 7. Dobra. Okej, tutaj jest cyk, tutaj jest cyk. Okej, on tutaj siedzi, jest Gitorino. Teraz sprawdzamy go, jest fajnie. Ten tutaj pisze. Piętro E, on już poszedł gdzieś, kurwa, gdzie on jest? Okej, źle zrobiłem. Okej. I chyba zaczniemy się bawić wentylacją. Te, gamerze! Nie masz w co grać? Co? Nie ma pieniędzy? <laughs> Wiem, co czujesz. Ale nie bój się, przybywam z pomocą. Eneba.com to sklep z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów. Sklep ten ciągle się rozwija wraz z nowymi, jak i starymi tytułami, aby zaspokoić wasze gamerskie potrzeby. Eneba.com dostarcza najlepsze deale na rynku, a poprzez doskonałe wyniki na Trustpilot możesz być pewny, że nic nie przeszkodzi w twoim gamerskim doświadczeniu. Ponadto Eneba.com wierzy, że ty jako klient nie powinieneś się martwić o to, czy twój kod działa, czy też nie. Dlatego zaoferowane jest wam wsparcie 24/7, aby rozwiać wszelkie wasze wątpliwości na temat waszego zakupu. Klikając link w opisie i używając kodu zniżkowego WEZA3, tak, to jest kod promocyjny z moim imieniem, <laughs> haha, dostajecie 3% zniżki i przy okazji wspieracie mój kanał, za co wam z góry dziękuję, więc proszę klikajcie ten link, gdy szukacie jakiejś nowej gry. Dzięki Eneba za wspieranie mojego kanału i wracamy do filmu. Dobra, tak, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Dobra, a on? Dobra, on tu jest, okej. Tutaj. Ten jest tutaj, fajnie. Może... O kurde. Dobra, ten tu jest. Chwila, bo ja po prostu włączyłem gierkę i mówię, dobra, nagrywamy. I bez rozmyślania po prostu. Fuck off. Okej. Dobra, ten cały czas tu siedzi. Pilnuje cały czas. Aaaa! Czemu to mi gra muzykę? You mad, bro! Tutaj jest misio. Na misia trzeba bzykać kółkiem. Okej. Sio! Dobra, ten poszedł. Fuck, tego już nie ma. Tutaj jest okej. Dobra, jest remis, zajebiście.
Vent. Kopiuj. Dobra. I będziemy... Aha, czyli na komputerze już nie mogę... Czy to znaczy, że już nie mogę komputera używać? Bo słyszałem, że jak mi się usiądzie na komputerze, to przejebane, nie? Dobra, zobaczmy. Nie, można, okej. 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 Czemu od boku zaczynam? Okej. Okay. Już doktorka chyba nie złapię. Doktorek jest tam, dobra. Okej, tu jest git. Z druga rano 0,5%. Okej, ten jeszcze jest. Jeszcze go nie straciłem. Okej. Doktor Where? Okej, przegrałem z tym, z potworkiem. Ale to nie koniec. O, fuck. Ale jest tutaj, tutaj go pilnujemy. Kurwa. Może misia się zdołam pozbyć. Pszt. Okej. Okej. Dobra, ten jest tu, kuźwa, strasznie wolno to robię. Doktorek. Nie mogę nic z windami robić, to znaczy, że doktorek będzie. A jak doktorek będzie, to znaczy, że muszę prąd cały wyłączać. Kurwa, za długo! Za długo! Nie rób tak więcej. Aha, nie będę. 4:00 rano! To chyba był rekord. To chyba był rekord, okej. Miałem wielki problem z namierzeniem doktorka, ale to nie jest problem. I czemu mi galaretka zaczęła grać muzykę? Dużo jest wyjaśniania tutaj. <laughs> Okej, dobra, zróbmy to jeszcze raz. Event po prostu piszę, muszę pilnować tego venta. XITVD. Dawaj, XITVD. Okej, i tutaj wpiszę od razu. Dawaj, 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 W, N, T, K, okej. Tak to, fuck. Dobra, tego mamy tutaj. Ten się sprawdza. Piętro E. Nie widzę go jak zwykle. Kurwa. Okej, tak. Od tego zaczynamy. Nie wiem gdzie. Zapominam sprawdzać naszego... Kurwa, widzicie? Zniknął. Okej, maska.
Dobra, poszedł. Okej. Bzy, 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 bzy. Tak. I dobra, dla ciebie mamy oko. Po prostu doktorka, ja wiem, jak podpowiedzieliście mi, żeby doktorka się pozbyć, jak będzie, to wyłączyć prąd. Huk, zaryzykujemy. Zaryzykujemy w ten sposób. Okej. Kurwa. Okej. Tak jest okej. Przegrałem. No trudno. A co on napisał w ogóle? Czas na rematch. Okej, niech będzie. Dobra, jest tutaj. A może poszukam doktorka, bo... Huk, może tu zamknę. Uuu, nie ma mowy. Okej, dobra, poszedł. To sprawdzę tu. Fuck. Dobra, na ciebie... Ciebie już tu nie ma. Ty jesteś tu, okej. Kurde, bolek! Dobra, mam wyjebane w doktorka, no ewidentnie. O! Tutaj straciłem już węd. Przegram to. Już zjebałem, bo skopiowałem puste. Tutaj miś. Komputera chyba nie mogę wyłączyć już. O, przegrałem drugi raz. Jaja sobie ze mnie robisz? Co cię kurwa wyniosło? On strasznie się na mnie wkurzył. Jest mega wkurzony, widzę. Klikasz losowo, chyba zrobię to. Zbierz się do kupy i wygraj w końcu, okej. Dobra, zrobię tak, okej. Dawaj. Jak chcesz, żebym wygrał, to wygram. Jego już tu nie ma. Okej. Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Poszedł chyba do mojego piętra gdzieś. No dawaj. On jest tutaj gdzieś. Tak, już tutaj jest. Okej. Dobra, wygrałem to. Mam problem z doktorkiem. Ładnie, no to lecimy kolejną. Okej, chyba się odkurzył. Dobra, chyba dlatego nie mam co liczyć. 4 rano, 24%. Muszę uważać na doktorka, bo wyskoczy jak nic. Fuck. O, fuck off! O, mam przejebane. Nie, przegrałem! A, nie pomyślałem o tym w ogóle. Piąta rano! Klikasz.
Piąta rano! 5%! Nie mogę komputera włączyć. 4%. Dawaj, dawaj! You can do it. Aha. Kurwa, nie! Proszę, nie! Zostało jakieś 15 sekund tej pierdolonej rozgrywki. Nie. Odporność na eksplozję 6, twardość 2, możliwość grupowania. Śmieszny ten nasz Elek, nie? Śmiesznie zrobił. Okej. Okej. <laughs> No idź, misiu, idź! Nie wiem, jak bardzo mogę marnować sobie na nim prąd. Okej, może zminimalizuję trochę. Teraz odpalę komputer. Dobra, czyli to odpalanie komputera pomoże. Dobra, tu jest ten SCP. Głupiutki. Okej. To. Ups. Dobra. Pam. Dobra, wygrałem to. I tutaj tak. Tutaj wygrałem praktycznie. Dobra, ciebie jeszcze mam. Tutaj wygrałem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, dawaj następną. Teraz muszę mu dać wygrać. Idź! Okej, ty żyjesz. Dobra, rozmazuje mi się. To znaczy, że muszę tak zrobić, ale trzymać tą kamerę na nim. Zrobię tak. Dam mu teraz wygrać. 3:00 rano, nie jest źle. Mógłbym sobie zobaczyć doktorka, czy gdzieś się tu kryje. Mogę mu to zamknąć. Nie wiem, czy to zrobi różnicę. Okej, ty wciąż tu żyjesz, ciebie wyłączę. Okej. Ty wciąż tu jesteś. Okej, ty tu żyjesz. Dobra, włączę to, ale mogę w sumie... Dobra, to zamykamy maskę. Dawaj, dobra. Tak. Tak. Jest git, jest git. Dobra, otwieramy, sprawdzam. To niedobrze.
A przegrałem, czas na rematch, okej. Dobra, ty tu jesteś. Pora wyłączyć to. Co jeszcze? Co jeszcze mam sprawdzać? Dobra, ty tu żyjesz, to zrobię tak. Tak. No dawaj, rematchuj, kurwa, wcięło cię? Halo, myślisz... Okej, no, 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 no. Okej, dobra, tutaj mi muli. Tak. Tutaj jest okej, jest 5 rano i 12%. Zrobię tak, chyba zrobimy remis teraz. Misiu, spierdalaj, misiu! Misiu! Patrzcie, patrzcie go, kurwa, jaki uparty, dobra. Tutaj zrobię tak, zrobię tak. Zrobię tak. Jest git. Wow, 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 wow. Maska. Okej. I tak, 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 okej. Tak. A! A! Jest! Tak jest! Ledwo! Dałem radę! Ale ledwo, ale dałem radę! <laughs> Ja nie wiem, czy dam radę, <laughs> kurczę, tyle rzeczy naraz klikać. By the way, dałem, bo Elek napisał na Twitterze, że znerfi grę trochę, więc dlatego jest update 1.0.1. I ja byłem trochę taki koki. Trochę taki, wiecie, i powiedziałem, nie nerf, przejdę tą grę, choćbym miał się zesrać. Ale koniec końców powiedziałem, że no to jest zupdate'owana gra, no. A jak będą bugi, a one są naprawione w pierwszej wersji? Chyba lepiej jest mieć zupdate'owaną grę, nie? Czy w czwartej nocy jest coś jeszcze, nad czym muszę uważać? Nie mam tak szybkich rąk do tej gry. Ale hook, spróbujemy. Aha. Okej. Okej. S5... S5 małpa F prąd. Jaki prąd? Nieprawidłowy, jestem zjebany. Kurde. 8, 5, tak, E, F, prąd. Kurwa. 8, 5, D, F, procent. Zaraz! Gdzie on jest? Tutaj, dobra. Ale straciłem czasu na tym. Dobra, on się porusza. A ty żyjesz? Ja na chwilkę ustawię grę. Fuck. Okej.
2D, okej. Okej. Okej, okej. Trzeba sprawdzać go non-stop. Okej. Misiu. Spierdoling, misiu. Spadaj! No już, już. Dobra, kamera. Dobra, jesteś. Fuck off. Ej, ten misiu cały czas tu jest. Okej, okej, tak jest, dobrze. Tak, to lepiej oszczędzać. Okej, to lepiej oszczędzać. Ciebie zamykam, na ciebie czekam. Okej. Patatajujesz, okej. Wygrałem, zajebiście. Tutaj uważamy. Nie zapisałem tego hasła, więc a na doktorka też już chyba nie ma co liczyć. Uj, sprawdzę doktorka. Poszedł już. Zen jest we mnie. M, L, E, M, N. Kopiuj. Kurwa. N, L. Ja nie jestem. O, tego nie zapisałem. Teraz tego nie zrobiłem. Doktorek where? Doktorek there. Okej. Fuck! Czuję, że to już przegrana. Misia widzę, to go w międzyczasie bzyknę. Dobra, Kej, ty żyjesz, ciebie tak. Ty zrobię tak. Ja ciebie trzymam oko. Sprawdzę doktorka. Doktorek, where are you? Where are you? Okej. Tu zrobię. Tak, piętro, ty żyjesz, okej. Wentylacja, where are you? Tutaj. Okej. Ciebie tutaj. Fuck. Okej. Tobie tak. Okej. Tobie, ty żyjesz. Okej. No. Maska. O Jezu. To był błąd, bo straciłem chłopka. N, L, E, M, N. O nie, nie mogę sprawdzić, kurwa, orzecha. Fuck. Kurwa, gdzie? O, już dawno w wentach jest. Fuck. On jest w wentach.
Kurwa, gdzie? Nie widziałem go ani razu. Nie widziałem go ani razu. Dobra, będę tutaj kończył. Mam ludzi obok, przepraszam. Ale skończyliśmy trzecią noc. Jeżeli macie jakieś tipy, <laughs> to z miłą chęcią docenię. Tak, i ode mnie to tyle. Trzymajcie się i jak zwykle jebać się gejewski. Kocham cię. Trzymajcie się. Pa, pa.